Cześć kochani, witam się z Wami w nowym filmie. Śmieję się, bo przed chwilą było piękne słońce, promienie słoneczne tutaj pięknie biły na mnie. Stanęłam, tylko włączam nagrywanie i teraz oczywiście słoneczko zaszło, ale to nic. I tak mam nadzieję, że światło będzie dość dobre, bo jest wczesna godzina. Ale kochani, stoję tutaj przy wieszaku, zamówiłam rzeczy z H&M-u, znowu z H&M-u, a dlatego, że wrzucili promocję minus 20% i stwierdziłam, że super byłoby z tego skorzystać. Także zamówiłam troszeczkę cieplejszych rzeczy, jak widzicie, jakieś takie polarki i te tematy, te klimaty, także ubieramy się już w tej chwili jesień pełną parą. Nie wiadomo jak się ubrać, czyli dokładnie to, czego Asi nie lubią najbardziej. Ale to nic. Słuchajcie, udało mi się też namówić moich chłopaków, bo jest tu jakaś jedna męska rzecz i jakieś kubusiowe, także oni też zaprezentują na sobie te rzeczy i oczywiście ja również na sobie pokażę rzeczy damskie. Także już prezentuję Wam rzeczy, które zamówiłam. Zacznę może od kubusiowych rzeczy i mamy tutaj, słuchajcie, taką super bluzę. Oczywiście ceny będziecie mieli wszystko w opisie, nie będę już zamieszczać przy filmie, jest to bez sensu, wydaje mi się, że numery produktów Wam wystarczą, dlatego że ostatnio zauważyłam, że tak, ja miałam inną cenę na fakturze, inna cena była aktualnie na stronie, a regularna była jeszcze inna, więc stwierdziłam, że nie będę podawać już cen, bo one są tak rozbieżne, co chwilę się zmieniają, jakieś zniżki strony wrzucają, także numery produktu, wszystko będzie lista pod filmem w opisie. Taka super bluza, słuchajcie, jak ją zobaczyłam, mówię od razu dla Kubusia. Jemu jest pięknie właśnie w takich żywych kolorach, w pomarańczach, w czerwieniach, w niebieskościach. Także stwierdziłam też, że tutaj Adventure Explorers, no dokładnie, to są nasze klimaty, wy wiecie, chcemy Kubusia też zarazić naszymi podróżami, naszymi wyjazdami, także wydaje mi się, że będzie wyglądał fajnie. I wszystkie jego rozmiary to jest 1,28 m lub 1,22 m na 1,28 m, jeśli są rozmiary łamane. I Kuba ma 6,5 roku. Z tego co pamiętam, 1,22 m wzrostu. Słuchajcie, do tego wzięłam takie fajne spodnie dresowe. Co mnie zdziwiło, one są dość cienkie, są co prawda na misiu, ale są dość cienkie i nie wiem tak naprawdę, co Kuba o nich też powie. Wiecie, do przedszkola tak naprawdę spodnie nie muszą być grube, mają być wygodne. No i są na misiu, także to jest najważniejsza informacja. Fajnie kolorystycznie pasują. Tutaj są takie fajne paseczki też odblaskowe, że dziecko widać, jak światło na nie pada.
Kolejna rzecz, dobra, bo mi spadnie ta czapka. Wzięliśmy czapkę w takim kolorze pomarańczowym i tak naprawdę na stronie ona wyglądała bardziej na pomarańcz. Jak przyszła, jest to taki kolor ceglasty. Zobaczymy, jak Kubuś będzie w niej wyglądał. Co jest fajne, jest dość milutka. Składowo nie jest dobra, bo to pewnie jest akryl albo poliester. Poliester 100% z recyklingu. Także wiecie, może ona nie będzie super grzała. Wygląda fajnie, zobaczymy, co na nią Kubuś powie. I kolejne dwie rzeczy. To słuchajcie, wzięłam taki dres. No jest po prostu boski. Te spodnie dresowe. One w ogóle wyglądają na większe niż te szare, także zobaczymy, jak Kuba założy, a rozmiar jest ten sam. Także no właśnie, to jest właśnie w sieciówkach. Dziwne, że rozmiar rozmiarowi nierówny. I bluza tak samo wygląda na większą, a jest tego samego rozmiaru, co ta pomarańczowa. Także jestem ciekawa, co Kuba powie na te wzory, na te zwierzątka. On lubi bardzo zwierzęta, także wydaje mi się, że może mu się spodobać. I oczywiście możemy nosić kombo, albo możemy nosić na przykład te spodnie z tą bluzą. Może uda mi się namówić Kubusia, żeby tak przymierzył, także zobaczymy. I ostatnia rzecz dla Kubusia, to słuchajcie, zobaczyłam takie fajne spodnie. One są na podszewce, takiej dresowej, nie są misiowe, ale są super. Mają kieszenie, są w takim stylu właśnie dla poszukiwaczy, wiecie, dużo kieszeni, tutaj te akurat są udawane, ale tutaj te mamy na zameczki, czyli dziecko może sobie jakieś skarby wsadzić. Tu ma do zaczepienia na przykład jakiegoś oczka, może sobie coś powiesić albo na karabinczyku. No Kuba lubi takie tematy. Także zobaczymy, czy mu się spodoba. Fajnie, bo regulacja jest na gumeczkę i można sobie to tutaj spinać. Także no wydaje mi się, że naprawdę super i w ogóle bardzo fajne kolory mają te rzeczy. Tutaj H&M zdecydowanie mnie nie zawiódł. Słuchajcie, powiesiłam, ale chyba już nie będę dla niej jej mierzyć dla Was, dlatego że jak zobaczyłam i to było tak śmiesznie, że już zostawiałam sobie rzeczy do odesłania, niektóre zostawiałam z poprzedniego zamówienia i ją kupiłam w standardowej cenie i wtedy wjechało to minus 20, mówię, no nie, dobra, odsyłam tamtą, zamawiam następną, minus 20%, więc coś tam udało się zaoszczędzić, a zostawiłam sobie tą sukieneczkę jednak z dłuższym rękawkiem, no bo mamy jesień, zima przed sobą. Kolejna rzecz to jest taka bomberka, bejsbolówka, bluza i słuchajcie, zaskoczyła mnie jakość tej bluzy. Niestety negatywnie, dlatego że Nie pamiętam, ile kosztowała, zobaczycie sobie w opisie, ale wiecie co, nie podoba mi się ona, tak szczerze mówiąc. Rozwieszałam to, Paweł już widział część tych rzeczy i mówi, kurczę, coś ty zamówiła, w ogóle myślę, że to dla niego, no bo rozmiar też jest dość duży, to jest MK. Zobaczymy, jak będzie na mnie leżała, aczkolwiek ja nie wiążę z nią jakichś większych nadziei, chciałam spróbować czegoś innego, ale ten materiał mi się zdecydowanie nie podoba. Fajnie, że jest na misiu, ale to chyba jednak nie jest mój styl. Lubię styl uniwersytecki, ale może jednak nie aż taki. Kolejna rzecz, którą już kojarzycie. Zamówiłam sobie, tak jak miałam tamte jasne i ciemne spodnie, jasne wzięłam wtedy 40 rozmiar, więc teraz zamówiłam 38 i chcę sprawdzić sobie, bo szczerze mówiąc, jak patrzyłam na nagraniu, tak, to bardziej mi się podobały te ciemne, ale jak spojrzałam na nagraniu, mówię, kurczę, te jasne dużo fajniej będą mi pasowały do większości rzeczy i stwierdziłam, że jednak wolałabym chyba te jasne. Te ciemne na razie czekają, wiecie, w tak zwanej poczekalni z decyzją. Ale właśnie, zamówiłam sobie 38 jasne, zobaczymy, jak będą wyglądać. I proszę Was, nie komentujcie mi, że muszę schudnąć 15 kilo, jak ktoś mi napisał w komentarzu. Wiecie co, 15 kilo mniej ja ważyłam w podstawówce, a podstawówkę miałam 1,6. Jako sportowiec nie ważyłam nigdy mało, bo miałam bardzo dużo mięśni i ja też mam bardzo grube kości potwierdzone przez lekarzy, także nie mój wymysł. No ale komentarz minus 15 kilo. Musiałabym być naprawdę chora i to nie wiecie pod kątem fizycznym, żeby chcieć tyle schudnąć. I słuchajcie tak, bluzeczka, znowu klimaty Explorer. I słuchajcie, niektóre z tych rzeczy, właśnie tak patrzę, że właśnie trzy, które będę teraz pokazywać, są z działu dziecięcego, z dużej dziewczynki. I ja brałam po prostu rozmiar największy z tego dziecięcego, to jest 1,70 m. Ona ze spokojem wypada jak takie SM, może mniejsze M, a może wcale nie mniejsze, zobaczymy. Mi się bardzo podobają takie klimaty, wiecie, góry, coś takiego. Fajnie to by wyglądało gdzieś tam na filmach, także zobaczymy. Jakościowo jest naprawdę super, także no jestem bardzo ciekawa. To tak samo jest, słuchajcie, z dużej dziewczynki i to bardzo mi się podoba. Naprawdę jest rewelacyjna, jest tak milutka ta koszula. Ona jest w takim stylu troszeczkę, wiecie, drwal te klimaty, ale bardziej ja się śmieję asiowym, dlatego że jest róż z tą bielą. Bielą? No, bielą, tak, bo to nie jest takie ivory, to jest bardziej biel. Bardzo mi się podoba. Fajne są te szylkretowe guziczki, naprawdę, słuchajcie, super. Ona nie była jakaś turbotania, bo chyba kosztowała 100 zł bez Zniżek, ale naprawdę jest sztos. Jak będzie dobra, to musi zostać w mojej szafie, bo ja nie mam nic takiego. Ostatnio moje koszule wystawiłam na sprzedaż na Vinted, no ale nie były takie milutkie. A tu wiecie, mogę spokojnie założyć jeszcze coś pod spód. Ostatnia rzecz z dużej dziewczynki, <laughs> tak to nazwijmy, to jest taki polarek, kurtka. Ona jest na takiej podszewce, niestety poliestrowej, także niezbyt przyjemna. Kolor mnie tutaj troszeczkę rozczarował, nie ukrywam, bo jest bardzo zgaszony. Ona jest aż taka zimna, to jest taki zimny kolor różu, jeśli wiecie, o co chodzi, taki siny, o siność mi chodziło. I wiecie co, może gdyby była w całości taka, tego koloru, to jeszcze. A tak wydaje mi się, że tak mocno mnie rozmyje. Ja wiem, że nie będę się czuła w czymś takim. Tak generalnie nie jest źle. Widać, że to jest troszeczkę tańsza rzecz, jeśli wiecie, o co mi chodzi, o jakość wykonania, ale naprawdę nie jest źle. Naprawdę nie jest źle. Turbo nie mam się do czego przyczepić, oprócz tego koloru tak naprawdę. No i ostatnia już rzecz dla mnie. I tak zdziwicie się, bo wisi <laughs> różowo-czarna rzecz. I tak, to jest rzecz Pawełkowa. Słuchajcie, zamówiłam taką kurtkę, płaszczyk, coś takiego. Jest ciężka, wydaje się być ciepła. Też jest na podszewce, także nie jest cała misiowa. Ja Wam pokażę przy przymierzaniu. Wydaje mi się, że fajnie wygląda. Tu jest taka krata, tak chciałam powiedzieć, że paski, ale nie, jest krata ewidentnie. Kolory beż i właśnie taki znowu siny róż. Wiecie co, nie pamiętam, jak wyglądała na stronie. Wydaje mi się, że kolory były delikatnie bardziej żywe. Nie mówię, że jakoś mocno, ale delikatnie bardziej. I nie wiem, czy kojarzycie z poprzedniego sezonu, właśnie jesień, zima, były te takie płaszczyki w kratkę i był jeden beżowy właśnie z takim ala różem. Słuchajcie, mi się wtedy nie udało go dorwać, niestety. Dostałam tylko M-kę tutaj u nas w plazie i ona była tak wielka, że finalnie nie miałam tego płaszczyka. Bardzo żałowałam, jak zobaczyłam, że jest coś w tym stylu i jest jeszcze krótsze, czyli bardziej korzystne dla mojej sylwetki. Mówię, dobra, spróbujemy, zobaczymy. Generalnie podoba mi się, ale zobaczymy, czy to będzie mój klimat, jak to założę. No i ostatnia rzecz, to jest właśnie rzecz dla Pawła. Jak my gdzieś wychodzimy na spacery lub do restauracji, to Paweł ma swoje sprawdzone rzeczy, ale w większości one są czarne. Mój mąż lubi wszystkie kolory, włącznie z różem, nie ma żadnego problemu z noszeniem tego koloru.
I słuchajcie, fajnie, właśnie ja lubię przełamywać stylizacje jesienno-zimowe kolorami i też jasnymi kolorami, nie ukrywam. Jest to niestandardowe, ale już widzę, że na szczęście wszyscy za tym podążamy, nie tylko ja. Więc zobaczyłam coś takiego, co prawda zobaczymy, jak będzie z rozmiarem, bo H&M podpowiadał, żeby wziąć rozmiar mniejszy niż zwykle i wzięłam tutaj S-kę. Normalnie wzięłabym M-kę i obawiam się, że ona będzie za mała. No ale zobaczymy, to jest w ogóle regular fit, więc no właśnie, fason i jakby strona podpowiadała, że mniejsze, a mi się wydaje, że niestety błędnie. Także sprawdzimy to. Paweł zmierzy i zobaczymy, co z tego wyjdzie tak naprawdę. Także zabieramy się za mierzenie. I co myślisz, chłopaku, o tych ciuszkach?
Dobre.
Dobre?
Fajne.
Spodnie Ci się podobają?
Tak.
Fajnie wyglądają, co? To jest idealny kolor Twój, tak?
Mhm. Tak.
Taki trochę moro, ale jednak bez moro, tylko kaki.
Mhm.
A bluza?
Też fajne.
Bo jak ją wyciągałam, to wydawało mi się, że mógłbyś mieć chyba rozmiar większy. Co Ty myślisz? Czy ten rozmiar jest ok, czy większy zamówić?
Okej. Okej jest.
Jest ok?
Mhm.
Tata w tle może się odezwać, nie widać Cię.
Bardzo podobają mi się Kuby spodnie. Bluza też ma super kolor i widzę, że Kuba rozpoczyna swój taniec.
Tak, ale powiem Ci, że jak Kubuś założył bluzę, obróć się na chwileczkę do taty.
Tak, tata.
Zobacz, rozmiar chyba jednak jest ok.
Tak, jest okej rozmiar.
Jest ok, prawda? No to super, to fajnie.
Mhm.
Czyli taki zestawik Ci się podoba.
Mhm.
Wskakujemy w następną stylizację. Czapka mi się bardzo podoba jakościowo.
Mi tak samo.
Jest taka mięciutka, taka puchata aż. Tylko nie jestem przekonana co do koloru. Zastanowimy się, czy ten kolor jednak Ci pasuje.
Nie, ja lubię taki kolor.
Lubisz taki kolor? No bo jeszcze nie mamy kurteczki kupionej, więc przemyślimy tutaj kwestię tego koloru.
No ja właśnie chcę mieć kurtkę w takim kolorze.
No w tej bluzie wyglądasz obłędnie, a spodnie jak? Przekonasz się, bo one mają takie odblaskowe paseczki.
No, może się przekonam.
I powiem Ci, że może się przekonasz, a podoba Ci się to, że są na misiu?
Tak.
Tak? I są chyba dość wygodne, mimo tego, że nie są takie szerokie, to chyba dość wygodne, prawda? No to super.
Jeśli słyszycie sąsiada wiercącego, to przepraszamy.
<laughs> Teraz jest chwila ciszy, także udało nam się wskoczyć. Teraz mamy taki komplecik. Bluzę już kojarzycie z poprzednich nagrań, ale ona bardzo fajnie pasuje również do takich wzorzystych spodni, prawda, Kuba?
Tak.
No i co myślisz o tych spodniach?
Fajne.
Fajne, dużo zwierzątek.
Są szersze, są wygodniejsze i zobaczcie, jak jest z rozmiarami. Rozmiar rozmiarowi nierówny. Tamte szare to był identyczny rozmiar jak te, a te są dużo większe, dużo szersze. No i Kuba stwierdził, że dużo wygodniejsze i bardziej mu się podobają, tak?
Tak.
Fajne jest też to, że są na misiu, prawda?
Bardzo.
No, czyli wszystkie jakby warunki spełniają. Dobra, to teraz przebieramy górę.
Mhm.
Cały set zwierzaczkowy Kuba teraz ma na sobie. I co myślisz, chłopaku?
Bardzo fajny.
Bardzo fajny?
Tak.
No.
Najgorsze zwierzęta na tym to chyba dżownice.
<laughs> A widzisz, to dżownica czy to wąż?
To dżownica.
Tak? A to nie jest wąż. A, dżownica, masz rację. Super. Fajnie, że tutaj możemy nosić to jak kombo, jako taki komplet, ale też możesz sobie założyć tą bluzę do innych spodni i spodnie do innej bluzy, prawda?
Tak. Wiem.
Super. Podoba Ci się?
Tak.
Zostawiamy? No to ekstra. To dziękuję Ci bardzo za pomoc.
Proszę.
Kochanie, tu Ci zamówiłam, to miała być kurtka, ale załóż, bo patrząc po rozmiarze, to mi się wydaje, że
Że będzie za małe.
sugerowali na stronie H&M-u, żeby właśnie brać rozmiar mniejszy, bo wypada oversize i to jest regular fit w ogóle. No i tak, jako bluza byłoby ok, ale też pewnie bez jakiegoś komfortu. Nie.
Bez komfortu już czuję napięte.
<laughs> Okej.
Rękawy mi podjeżdżają, też już się czuję niekomfortowo, ale gdybym miał bluzę pod spodem, nie założyłbym tego.
No to nie, no. To lipa zupełna.
Tak.
Ale ja jestem ciekawa, czy tak naprawdę, bo to jest rozmiar S, gdybym Ci zamówiła M-kę i tak nie wiem, czy byś założył bluzę pod spód.
No, fajne, ale bezużyteczne, jeżeli mam to zakładać na koszulkę według mnie.
Więc... Dobra, a gdyby udało mi się domówić M-kę, musiałabym M-kę i L-kę, żebyśmy mogli wybrać tak naprawdę rozmiar.
To wolę standardową bluzę.
Ale co w ogóle myślisz?
Byłbym niestandardowym poszukiwaczem, <laughs> wchodząc w takim kolorze w teren.
A nie, ja właśnie myślałam, że bardziej to jest twoja stylowa, ale tak właśnie do wyjścia z nami gdzieś na miasto.
Tak, fajne, tak. Jak na miasto, na co dzień. Ja w lustrze się spojrzę. Rewelka, bardzo mi się podoba.
Tak?
Tak.
No czyli...
I ma kieszenie, ma trochę niewygodne.
Aha, no i z przodu masz dwie na zamki, nie?
Fajne, jak może rozpięte. No, czy zmieszczę tutaj telefon?
Więc jakiś tam kart...
Nie, to jest takie, żeby wrzucić tylko dowód osobisty albo coś takiego, nie?
Nie, to jest dowód osobisty, karta. Mhm.
Tak to są za małe, więc i tak kieszeń wypchana albo saszetka, nie? Nerkę sobie przerzucić, ale kolor jest obłędny. Lubię takie, no.
Super, super. Bardzo, bardzo w ogóle ładnie w niej wyglądasz.
Bardzo mi się podoba, ale rozmiar musi być większy.
Musi być zdecydowanie większy. Także no, w topa.
Mhm.
Będziemy wymieniać rozmiary.
Gdybym Tak, chyba podarłabyś.
A, to nie, dobra.
To ściągam na chwilę obecną.
Dziękuję Ci bardzo, kochanie.
Proszę.
Chciałam zostawiać te rzeczy jakoś razem, miksować, ale wiecie co? Najpierw pokażę Wam tą bluzkę, dlatego że nie zostawiam jej. Na 100% jej nie zostawiam, tylko i wyłącznie przez to. No właśnie, tego nie przemyślałam, że dekolty w dziale dziecięcym są na pewno bliżej, wiecie, tam nie ma rozgogolonych dekoltów z pokazywaniem kształtów, tylko raczej jest wszystko <laughs> tak bezpiecznie. I słuchajcie, ja się czuję jak w golfie. Nie mówię, bo wiecie, ostatnio zaopatrzyłam się w jakiś golf, ale no nie, zdecydowanie nie. Czuję się źle, czuję tak, jakby coś mnie dusiło, mam takie uczucie takiego, dobra, już mnie puśćcie, już nie chcę w tym być. Także to na pewno zwracam. Generalnie jakość wykonania, potwierdzam, jest naprawdę fajna. Bawełna jest taka dość konkretna, nadruk fajny, ale też wypada za wysoko i zaburza moje proporcje. Także typowo dla dzieci, dla kobiet raczej z pełnymi kształtami, jak moje nie. Także czym prędzej zakładam coś na to, pokazuję Wam, ale to na pewno nie. Narzuciłam na tą bluzeczkę tą kurtko, bluzę, polarek, no jakąś tam odzież wierzchnią. I zobaczcie, rozmiar jest jak najbardziej ok. Wiadomo, że gdybym założyła pod spód bluzę, to może nie czułabym już takiego komfortu, chyba że byłaby to dość cienka bluza. Rękawy jak najbardziej są git. Tu bez problemu już Wam pokazuję, że się zapnę. Tak, zdecydowanie bluza pod spodem nie da rady. Kieszenie są, ale w takim dość dziwnym miejscu i przede wszystkim w środku jest ta poliestrowa podszewka, która właśnie sprawiła, że na całym ciele mam gęsią skórkę, <laughs> słuchajcie. To nie jest to uczucie, którego się spodziewałam i które chciałam. Wiecie co, jak zobaczyłam się w lustrze, to jednak ten kolor nie jest taki zły dla mnie. Wydaje mi się, że mi jako blondynce ładnie jest, ale wiecie co, nie czuję tego. Po prostu, nie wiem, fajnie wygląda do szarych rzeczy i tak dalej, ale ja tego nie czuję. Będę rozglądać się za czymś innym jednak, a nawet jeśli nic fajnego nie znajdę, to po prostu sobie daruję. Na tą chwilę mam dwa polary, więc jakoś przetrwam. No to bardzo chciałam zobaczyć i wiedziałam, że jeśli mi się spodoba, to zostawię, ale jednak nie. Słoneczko troszeczkę się nam pokazało. Jestem w tej ładnej koszuli, naprawdę ona mi się bardzo podoba. Nie wiem, dajcie znać, co myślicie. Co mnie troszeczkę zaskoczyło, to to, że w środku ona nie jest taka milutka jak tu po tej stronie, tylko tu od środka ma taki materiał jakby delikatnego jeansu, coś takiego. Także nie wiem, jakby Jakie byłoby odczucie na skórze, gdybyśmy nie mieli nic pod spodem. I teraz tak, tak wygląda rozpięta. Jak widzicie, linia ramion ładnie spada, czyli jest fason oversize'u zachowany jak najbardziej. Długość rękawów, no zdecydowanie jest ok. Także super. Tu mamy dwie kieszonki, które nie są udawane, spokojnie możemy coś wsadzić. No i długość koszuli przy moim wzroście jest taka, czyli delikatnie tu zachodzi za pośladki. Dość fajnie to wygląda. Teraz zobaczymy, jakbym to zapięła, jak to się będzie prezentować. I tak naprawdę powiem Wam, że ona mi się naprawdę bardzo podoba. Ale ostateczną decyzję, czy ją zostawić, tak <laughs> naprawdę podejmę jak zwykle, czyli przy montażu filmu. Tak to się już u mnie odbywa, że wtedy ja, nie wiem, najlepiej siebie postrzegam, jestem najbardziej, wiecie, krytyczna. Coś, co mi się nie spodoba na filmie, to po prostu od razu kasuję z mojej szafy. Wygląda to tak. Także ja się teraz nie widzę, zobaczę to tak naprawdę dopiero później, ale naprawdę bardzo mi się podoba. No i jedyne co, no to to, że w środku ona nie jest taka milutka, to może tak ją troszeczkę przekreśliło w moich oczach, ale jeśli chodzi o kolory, no to bardzo mi się podoba. Co wy na to, <laughs> że jestem teraz jako akademicka, uniwersytecka dziewczyna. No amerykańskie filmy tutaj, wiecie, te uniwersytety, akademiki mi się kojarzą jak najbardziej, ale ta bluza, tak jak powiedziałam wcześniej, tak mi się nie podoba. Tutaj te nadruki są tak nędzne, tak słabe, że nope. W środku jest miś, fajnie, szkoda, że koszula nie miała misia, ta ma. Napy, tak naprawdę nic Wam więcej nie powiem. Fajnie, że ona jest jednak większa, bo to robi taki klimat, wiecie, bluzy albo kurtki, bejsbolówki od chłopaka, jakiegoś piłkarza czy z jakiejś drużyny sportowej, ale nie. <laughs> Nie, zdecydowanie nie, nie, nie. Zupełnie nie. Specjalnie dla Was założyłam jeden z niewielu swetrów, które posiadam i to jest jeden chyba z niewielu golfów, które posiadam i właśnie taki ja mam odruch, <laughs> że właśnie tak trzymam ten golf. No strasznie nie lubię, może się kiedyś przyzwyczaję, ale dobra, przechodzimy do tej jubki, którą mam na sobie. Właśnie trzymam w ręku taki, o, to co spadło, to jest taki polarek, gdzie tu wszędzie się znajduje, tak samo jakieś nitki. Dobrze, że jestem przed posprzątaniem podłóg. Także musimy być tutaj uczuleni na to, że wszędzie tutaj dużo tego fruwa i najpierw trzeba to obrać pewnie przed noszeniem. Co do samej kurtki, to tak.
Jest dość fajna, co znowu mnie zmroziło, to znowu ta podszewka <laughs> poliestrowa, która jest również w kieszeniach. Także tak, znowu miałam ciary. Tak generalnie fajnie, ładnie te kolory wyglądają, nie da się ukryć, ja mam na sobie rozmiar S i ona strasznie powiększa sylwetkę. No to już są takie rzeczy, te wszystkie misiowe klimaty, no tak właśnie robią, niestety. I teraz tak, co mi się bardzo nie podoba, to chyba po prostu dostałam wadliwą, dlatego że tu mankiet jest ok i wszystko w miarę się spasowuje, no wszędzie są te nitki, ale tu w tym drugim jakby ta zakładka jest za mała i raz, że o, nie wiem, czy tu dobrze widać, tu jest prawie na równi, a tu ta część jest dużo mocniej, o, w ten sposób i ta wewnętrzna jest jakoś nie tak skrojona, czy podszyta, czy nie wiem, źle była ułożona. Ona cały czas mi się podwija i cały czas, o, <laughs> robię tak ręką, że już po prostu szału dostaję, nawet przez tą chwilę, jak nagrywam dla Was. Także jak wiecie, nie zostawiam rzeczy, które mnie wkurzają. Nie ukrywam, że jest w tym ciepło i to chyba nie jest sprawa mojego sweterka, bo on ma takie dziury, że raczej to nie dzięki niemu. Długość taka, tył dłuższy, przód troszeczkę krótszy. Fajnie zachodzi za tyłek i to nawet jeszcze trochę. Nie wiem, czy to robi dobrze dla mojej sylwetki, w sensie sami zobaczcie z tyłu, czy chyba jestem takim lizakiem, czyli dość cienkie nóżki i po prostu góra, wiecie, wielka. Tyle, co mogę o tym powiedzieć. Ja raczej tego nie zostawię, bo ma za dużo minusów jak dla mnie, ale tak generalnie jest spoko i chyba nie była dość droga. Także wydaje mi się, że nawet git, no ale nie dla mnie <laughs> niestety. I ostatnia już rzecz, którą mierzę, to są te spodnie w rozmiarze mniejszym i jak najbardziej on jest ok. Tu wszystko ładnie dolega, nic nie odstaje, także super. Tak jak mówiłam, one mają bardzo dużo elastanu w sobie, także na pewno jeszcze sporo się rozejdą. Wiecie co, kolor zdecydowanie ten mi się bardziej podoba. Już nie zakładam butów, widzicie, że na długość są ok. Tak naprawdę jak i delikatny but przyjdzie, to też będzie fajnie wyglądało. Ja nie chodzę w butach na obcasach, także i tak szpilek ani żadnych butów w tym stylu bym do tego nie założyła, zresztą to nie jest moja stylowa. Nie wiem, jeszcze muszę sobie to zobaczyć też na nagraniu i wtedy podejmę decyzję, ale to są właśnie te w rozmiarze mniejszym. Wydaje mi się, że jak najbardziej ok. A ja kończę ten filmik. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas. Zapraszam Was do następnych filmów, kochani. Pa!